Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i moi widzowie, co ja tu będę robić? Będę kupować pakiet, ale będę go kupować dla samych oczywiście Star Coins i dla Diamondsów, bo zobaczcie, chyba sami widzicie, jak to wygląda tak aktualnie. Widać chyba, nie? Że nie najlepiej, no to... A dostałem akurat zwrot PaySafeCarda od Juny, której kiedyś kupowałem. Może ktoś wie z live'a, nie wiem. Także... Zobaczmy w ogóle, ile ten pakiet kosztuje. Czy on kosztuje 9 dych? No, a jakbym tu weszła? Kurde, nie. To ja muszę, widzowie, dokupić sobie przez internet, w sensie przez Blika, muszę sobie dokupić 20 zł PaySafeCarda, bo mi brakuje 20 zł. Więc ZW, znaczy ja wam to wytnę, ale to ja wam do was wrócę zaraz. Dobra widzowie, kupiłam sobie już PaySafeCarda, chyba mi przyszedł, no chyba słyszeliście nawet już. Dostałam PaySafeCarda, no way. Tak, mam PaySafeCarda, musiałam kupić 25, bo to jak się online kupuje, to trzeba wybrać konkretną kwotę. No ja wybrałem 25, mam jeszcze 4 zł nad to, ale no. Ale może je wydam. No brakowało mi w każdym razie 21 zł, no dobra. To klikam i znikam. Pakiet oczywiście oddaję Patrycji do ładowania VIP. Ona już tam będzie mi dawać na Tipply. Później może wam to dokleję tutaj, jak to zrobię. No, dobra, to za dwóch. Okej, widzowie, już tutaj tak szybko kupiłam. Dobra, mam. Dobra, mamy znowu trochę pieniążków. To nie jest jakoś dużo, ale lepsze to niż nic, ale no w sumie MSP strasznie drogie się zrobiło, nie powiem. Trochę portfel boli, jak muszę wydać na MSP. O, dostałem grafa. Bo teraz widzowie będziemy kolorować w kolorkach Patrycji ten pakiet, bo się zdecydowała, no, na kolorki już dawno. No dobrze, widzowie, wróciłam, już pokolorowałam pakiet. No, to jest pakiet dla Patrycji. Do ładowania ona chyba też kupuje, więc w zasadzie mi tylko z tego pakietu zostanie papuga, no i pieniążek, wiadomo. Dobra, odbieram. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy one się... Aby na pewno dobrze odbiorą. Oby tak. Ej, pięknie. No nie no, Patrycja, ty to jednak umiesz pokolorować. Ej, zapiszę sobie ten pakiet w sumie. Ej, zapiszę sobie ten pakiet.
Ej, zapiszę go <laughs> sobie, czekajcie. Wiesz, w sumie. No, chociaż dobra, nie, bo ja mam go na filmie, ale ładnie Patrycja nawet kolorowo. Patrycja nawet umie te pakiety na zielono kolorować, kurde. On teraz taki wróżkowy strasznie jest. Tylko te buty takie, nie wiem, czy dla wróżki, ale. No, nie wiem, może Patrycja gdzie indziej <laughs> użyje go. Dobra, później się będziemy widzieć w części, jak ja już oddam Patrycji te rzeczy i dobijemy targu, więc no. Nie wiem, kiedy ona mi hajs wyśle, bo ja to jeszcze nie będę wysyłać, więc no dobra. To do zobaczenia tam, nie wiem, w następnych dogrywkach. Okej, widzowie, witam już bardzo serdecznie w dogrywce. Już mamy dobity targ z Patrycją. Mogę jej wysłać wszystkie rzeczy. Tutaj pokażę wam donata, którego mi dała za tą wymianę jakby. No. Ej Boże, ten pakiet jest dla VIP. Ej, dobrze, że ona ma VIP akurat. Dobra, wysyłam. Dobrze, że ona ma VIP-a, Jezus Maria. I wysyłam jeszcze oczywiście doładowanie, no i super targ z Patrycją dobity. No to ja chyba dziękuję serdecznie za oglądanie. Ten odcinek chyba wyszedł dosyć krótki, nawet 8 minut nie ma chyba, podejrzewam, więc to dziękuję z Patrycji za wymiankę i super, już trochę Starcoinsów wydałam, chyba nawet Diamondsów chyba w ogóle nie, ale no. Dziękuję za oglądanko, pozdrawiam, do zobaczenia w następnych materiałach, pa, wszystkiego dobrego, bye, pa.